Mikrofonu.
Wstawaj, wstawaj. Nie, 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 to próba, próba.
Nie, to i tak już się starczy, próba.
Nie widać ci głowy. W ogóle. Nic a nic.
No. Ale to, to i tak ustawimy, zaraz e, trzeba zobaczyć, dźwięk, czy działa.
Tak, ale potąd patrz.
No. No, poczekaj.
Witam serdecznie w mojej małej, wesołej kuchni. Dzisiaj przedstawię Wam super mojego gościa. Jest to moja siostrzenica, córka Ania. Może się przedstawisz. Jak masz na imię?
Oliwia.
Oliwia, pięknie. A ile masz lat?
dwanaście.
dwanaście. I lubisz wujka kuchnię? Super! <laughs> Super. Moi kochani, dzisiaj będziemy robić kotlety. Jak to się mówi, jest to dzisiaj niedziela. Oczywiście tradycyjnie na stole przeważnie w niedzielę mamy kotlety, a później po prostu rosół. Kotlety czy to schabowe, czy to kotlety z kurczaka. W każdym bądź razie kotlety są e, w niedzielę popularne w Polsce. Co będziemy potrzebowali? Moi kochani, będziemy potrzebowali piersi z kurczaka, ponieważ jest to podstawowe danie. Ja troszeczkę urozmaicę ten przepis. E, jajeczka, oczywiście rozmaryn, oczywiście złota posypka do kurczaka. Ja to te posypki oraz sos sojowy ciemny. I to wszystko wrzucę do jajeczek naszych tutaj. Oliwia z moim tutaj skarb zajmie się, będzie mi podawać i na patelnię, dobrze? Także, a i jeszcze bym zapomniał, moi kochani, czosnek, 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 czosnek. Także powiedziałem do naszego jajka, które będziemy maczali na nasz, yy, naszego, naszą pierś z kurczaka, dodałem rozmaryn, oczywiście przyprawa, żebym powiedział dobrze, przyprawa do kurczaka, złocista skórka. To wszystko dodamy do naszego jajeczka. Może ja tu się zajmę tak. Oliwia tutaj na razie tę mąkę odstawimy. Tu Oliwii damy jajeczka do wymieszania. Wsadzimy posypkę do złotego, złocista skórka. Łyżeczkę. Do tego rozmaryn. I tutaj Oliwia zajmie się po prostu wymieszaniem, a ja tutaj zajmę się jeszcze czosnek. Czosnek ubijemy. O, bardzo, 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 bardzo super maszynka do czosnku, powiem Wam. Bardzo łatwo się mm, czyści. O, jak możecie, to sobie kupcie, bo jest bardzo, bardzo fajna. O, tu już Oliwia wymieszała. Tutaj już ktoś tu dzwoni.
Poczekaj, sorry.
Już tutaj, <laughs> tak jak mówię, czekają na żarcie, nie? <laughs> Czekają. I tutaj Oliwii dodamy troszeczkę czosnek. Czosnek tutaj, o. Tutaj to nie, to nie. O, tutaj. I pamiętajcie, jak zawsze mówię, w mojej kuchni musi być czyściutko. To, co już... Także piersi już mamy rozbite. Użyjemy tej maszyny, do której nam dotrze całość po prostu naszych przypraw tutaj. Ja sobie ponakuwam. O, superaśnie. Oliwia, wstaw już olej, niech się rozgrzewa. Jak tutaj, o. Już mamy nasz olej. On niech się nam rozgrzewa. Ja to ponakuwam, żeby po prostu wszędzie doszły nam nasze kochane przyprawy. Zrobimy tylko dwa kotlety, ponieważ e, mamy gości, nie będziemy przedłużać programu. A dlaczego dwa? <laughs> Dla Oliwii, dla mnie. <laughs> Oliwia pierwsza. Teraz ja tutaj w naszej, można powiedzieć, jajecznej marynacie oddaję tu Oliwii z powrotem. Tak. Jeśli gotowy, Oliwia, połóż sobie na tym tutaj, na tej des desce. Tak? Super. I już mamy jednego zrobionego. Oliwia, proszę. Jest. Teraz ja przejmuję kotleta do naszej marynaty z jajkami. Oddaję Oliwii. Widzicie, jak na linii. Cyk, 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 cyk. Dobrze. Sprawdzamy teraz olej kawałkiem kurczaka. Połóż sobie tutaj, przygotuj sobie już. Czy tak. Dobrze. Olej już mamy. Jak wtedy kładziecie y, cokolwiek, kotlety, cokolwiek, jak nam olej zaczyna skwierczeć. O. I teraz Oliwia kładzie dwa kotlety. Super. Następny to na, na bok, bo mamy jeszcze więcej kotletów, także to nam się będzie piekło. A co, Oliwia? No i jak? Fajnie wujka w kuchni na wesoło? Fajnie. Będziesz mnie odwiedzać? Będziemy gotować różne rzeczy? A jasne, żółwik. <laughs> Dobrze, moi kochani, pamiętajcie, zasubskrybujcie, dajcie lajka, dzwoneczek, żebyście wiedzieli, co u mnie w kuchni się wyda- wydarzy. Jeśli lubicie, a jeśli nie, trudno.
Są tacy i tacy. My czekamy na kotlety. Czekamy na kotlety. Nie tylko my, bo czekają za... w następnym pokoju czeka mama Oliwii, moja córka, z jakimi językami? Z takimi językami. Chwila będzie. Także, kochani, tak jak mówię, to jest kotlety tradycyjne, mniej więcej w niedzielę jest, e, tak jak powiedziałem, tradycyjne rosół i kotlety. W niedzielę w Polsce, jak się godzina dwunasta, pora obiadowa, jak słychać po prostu takie, to przy, jak ktoś będzie w Polsce, a nigdy nie był, e, to w niedzielę w każdym domu to nie jest e, jakiś remont robiony, tylko są robione kotlety. Dobra, teraz Oliwia sprawdzi. I jak? Mogą być, nie? No, mocniej tak. Jeden ruch, cyk. Dobra, i na środeczek, żeby, pamiętajcie, żeby nie przypalić mocno tego kotleta, żeby nie był tam spalony, ale pamiętajcie, na przykład ja bułkę do kotletów, moi kochani, sobie robię sam. Robię sobie sam z czerstwych po prostu bułek. Robię sobie swojską bułkę do kotletów. Nie wiem dlaczego, ale jak kupię w sklepie, to po prostu szybko się to przypala, a w środku jest nieupieczony. Bułka się zjara, a kotlet nie. Nasze kotlety nie będziemy dzisiaj robić z ziemniakami. Nasze kotlety zjemy z sałatą, z troszeczkę z dodatkiem bazylii oraz lekko do ozdoby koperku. Ja tu sobie zobaczę, tutaj odłożymy, jak to nasze kotlety wyglądają. Jeszcze troszeczkę, minutka. I pamiętajcie, jak nie sprawdzajcie non-stop tych kotletów, tak samo jak ze stekiem. Steka jak się już rzuci na patelnię, to on już musi być. Te półtora minuty musi po prostu ten stek się, nie przesuwać go. Jeszcze. Dobrze, Oliwia. Tutaj przygotujemy nasz pierwszy kotlet, oczywiście dla Ciebie. Jeszcze minutka.
Dobrze, będzie. My tam nie lubimy mocno przypalonych. I tu mamy kotlecik. Proszę sobie ukroić, spróbować. Odstawimy. No. Już i troszeczkę, troszeczkę sobie go. Jeszcze raz dodamy. O. I podpieczemy. Lubisz mocno takie, nie? Nie lubisz yy, na przykład steku krwistego? Nie? Ja uwielbiam. Ja jak stek, to tylko... Bo stek, no w zależności jak kto lubi. Ja na przykład lubię nie taki za bardzo medium. Medium to jest niedopieczony, lekko krwisty, taki soczysty. Dobra, już mamy jak tutaj dla Ciebie mocno dopieczonego kotleta. Także to co? Możecie po prostu e, napisać w komentarzu, czy dobrze to zrobiłem, czy niedobrze to zrobiłem, jaką metodą, a powiem, że do jajka dorzuciłem rozmaryn, czosnek, sos ciemny, e, sojowy, co my jeszcze dodali? Czosnek, sos ciemny sojowy, rozmaryn, a i przyprawa drzew do złocistego kurczaka. Jeszcze raz pokażę. Złocista, tak? Przyprawa, kurczak, złocista skórka. No ja to lubię tą przyprawę. No i rozmaryn oczywiście z torebki, bo nie miałem świeżego. I jak? Taki już dla Ciebie może być? Zobacz sobie. Tak? Tak? No to już tu dla Oliwii bardzo przesmażonego. Już sobie tutaj, no, ukrój sobie masz. Oliwia lubi przesmażone, to będzie miała przesmażone. O, bo na przykład widzicie, to już się tak lekko zjarał. No i teraz spróbuj. Czekamy na opinię.
Bardzo dobre.
Oho, widzicie? Dobrze, moi kochani, to by było z wesołej kuchni Andrzej i co dalej. My tutaj kończymy to szybciutko, ponieważ tam e, głodne buźki czekają. Także trzymajcie się. Andrzej i co dalej oraz siostrzenica moja Oliwia, córa Ani, mój pomocnik. Będziesz mnie odwiedzać. I super. Trzymajcie się, pozdrawiamy.